Przede wszystkim nasze nastawienie jest takie, żeby wygrywać każdy mecz, nieważne z kim gramy, czy jest to drużyna teoretycznie najsilniejsza, najsłabsza, do każdego meczu podchodzimy tak samo. Chociażby jak teraz z drużyną SGG w Warszawa, gdzie ktoś mógłby stwierdzić, że jakoś tam na tak zwanym papierze drużyna może trochę słabsza, a wynik wcale nie pokazuje tego, że jest słabsza. No takie są akademickie mistrzostwa Polski, że nigdy nie wiesz, kto wygra tak naprawdę, więc zawsze jest taka mała doza niespodzianki. Tak, no jasne, to są moje piąte ampy już w mojej studenckiej karierze. No myślę, że impreza kultowa już, wiesz, co roku się trochę zmienia. Też muszę dodać, że na pewno bardzo się to sprofesjonalizowało ostatnimi czasy. Moje pierwsze ampy 5 lat temu, jak pamiętam, były takie trochę zabawniejsze, bym to ukrył, a teraz mamy zawodników klasowych i tak jak widać, mecz już na otwarcie grupy zacięty do końca. Na pewno bardzo mocno teraz rozwój koszykówki 3x3 dał takiego dodatkowego kopa, ale cieszę się, że są to akademickie, bo to są chłopaki też często, którzy nie grają w żadnych ligowych rozgrywkach, no to jest miejsce, no taka kwintesencja koszykówki, że można naprawdę fajnie się pobawić, pograć w kosza, no więc idealne, idealne miejsce. Za co lubię ampy? Myślę za to, że przyjeżdżasz w jedno miejsce i spotykasz wszystkich po prostu. Przez tą całą przygodę twoją z koszykówką, całe twoje życie poznajesz tych ludzi. No i nagle na jednym turnieju wychodzisz i masz wszystkich w jednym miejscu. No to jest niesamowite i zdecydowanie no to jest największa radość spotkać się ze wszystkimi ludźmi, których poznałeś naprawdę na wielu etapach swojego życia. No to jest najlepsze zdecydowanie w ampach. No zdecydowanie mierzymy w złoto, no tutaj nie ma w ogóle, wiesz, innej opcji, mierzymy w złoto. Oczywiście zadowoli nas każdy dobry rezultat, no ale ja osobiście zawsze mierzę w wygrywanie turniejów. Jeśli to się uda, no to będziemy przeszczęśliwi i niech to będzie naszym celem na ten turniej.